Witam zarówno osoby, które dotarły na pierwsze zajęcia kursu dla początkujących, jak i te osoby, które, którym zdążyć się nie udało. Zarówno dla tej pierwszej grupy, jak i dla drugiej przygotowuję w tej chwili film instruktażowy dotyczący pracy z mięśniami głębokimi dna miednicy, a mianowicie tak zwaną mula bandhą. Co będzie nam potrzebne? Albo bloczek, taki specjalny do jogi, tak zwana kostka. Może być miękka, może być twarda. Ewentualnie koc mocno zrolowany, skręcony tak, żeby był wysoki. Po co? Po to, że będziemy siedzieć na piętach, tak zwanej wadżrasanie, czyli w klęku. I bardzo często jest tak, że osoby, które mają spięte grzbietowe części stóp bądź przykurcze w nogach, nie będą w stanie długo wysiedzieć w tej pozycji. Natomiast ćwiczenia, które będziemy praktykować, potrzebują takich rekwizytów, bo pozycja ma być wygodna, macie się skupić na tym, co się dzieje w środku, a nie na tym, co się dzieje na zewnątrz w ciele, czy coś ciągnie, coś, coś skubie. Musi być Wam wygodnie, musicie być skupieni. I do tego służy albo taki bloczek. Jeżeli macie bloczek, to można sobie go wsunąć pod pośladki w ten sposób. Siadacie na bloczku i wtedy pięty nie są przysiedziane przez pupę, jest nam wygodnie, mamy podwyższenie, nie czujemy dyskomfortu. Gdyby się pojawił dyskomfort, można podłożyć drugi bloczek, jeżeli takimi dysponujemy w domu, bądź cokolwiek, mocno zrolowany koc, wysoko skręcony, tak żeby wygodnie na nim usiąść, co spowoduje, że pupa jest nieco wyżej od stóp i stopy wygodnie leżą sobie na macie. Pozycję możecie odszukać sami dla siebie. Ok, czyli mamy wadżrasanę, siedzimy sobie wygodnie. Kolejna sprawa. Oddech. Oddech jest bardzo ważny i aby popracować z mięśniami głębokimi dna miednicy, musimy też wiedzieć, jak prawidłowo pracować oddechem. Oddech, który będziemy używać do praktyki mula bandhy, to oddech do krawędzi żeber. Co to znaczy? To znaczy, że nie wciskamy powietrza tylko do tej, do tej sfery i nic więcej się nie dzieje, a to znaczy, że chcemy oddychać całą powierzchnią klatki piersiowej. To znaczy, że z wdechem zarówno mostek będzie szedł do przodu, żebra będą szły na boki i e, żebra również z tyłu pleców będą się rozszerzały tak, że będziemy czuć, jak powietrze podnosi, odpycha nasze łopatki w tył, a z wydechem te łopatki będą się zapadać, klatka piersiowa będzie opadać, boki, żebry zapadają się.
To jest pierwsza rzecz, którą czujemy. Druga to brzuch. Tutaj nie nabieramy powietrza do brzucha, tylko brzuch jest lekko zassany. Czujecie, że pępek kieruje się w stronę dolnych pleców. Dół brzucha się zasysa i trzymamy brzuch wklęsły, delikatnie wklęsły. Nie jest to jakieś mocne spięcie, to jest takie trzydzieści do czterdziestu procent, ale utrzymujemy napięcie tylko dołu brzucha. Staramy się trzymać okolice żołądka rozluźnioną i wtedy nabieramy powietrza do klatki piersiowej. Wdech, żebra rozszerzają się, klatka piersiowa unosi się, łopatki rozszerzają się, roz-, odchylają się od siebie. A z wydechem klatka piersiowa, żebra opadają, brzuch zostaje nieruchomo. Żeby sprawdzić, czy prawidłowo oddychamy, warto się objąć dłońmi, tak aby kciuki były jak najdalej wysunięte w tył na plecy, a palce pozostałe z przodu, mniej więcej w okolicy żeber. I z wdechem powinniście, powinniście poczuć, jak ręce unoszą się, czujecie, jak żebra się rozszerzają. A z wydechem ręce opadają, czujecie, jak żebra się zamykają, robią się coraz węższe. I wdech, i wydech. Jeżeli opanujecie już ten wdech, to teraz się z nim zaprzyjaźniamy i używamy go teraz, jeśli chodzi o pracę z mięśniami głębokimi dna miednicy. Krótko tylko przypomnę. Mięśnie głębokie dna miednicy wyścielają naszą miednicę pod różnym kątem, tworząc taki lejek. Więc jakbyście sobie tak wyobrazili te mięśnie, to one tworzą taki lejek. Co te mięśnie robią? Przede wszystkim, jeśli chodzi o jogę, to chronią nasz kręgosłup. Utrzymują prawidłowe napięcie wokół kręgosłupa, nie pozwalając, aby, aby kręgosłup się w jakikolwiek, um, że tak powiem, patologiczny sposób wyginał. To jest jedna sprawa. Potrzy-, po-, pomagają nam utrzymywać prawidłową pozycję, um, prawidłową postawę w, po, w pozycjach asanach jogi. Powodują wydłużenie boków tułowia, więc jeżeli chcemy osiągnąć jakąś pracę z wydłużeniem, to jak najbardziej pracując mula bandą uzyskujemy ją. Pomagają w utrzymywaniu równowagi. Z punktu takiego stricte zdrowotnego utrzymują nasze narządy wewnętrzne tam, gdzie powinny być, nie, po-, nie pozwalając im opadać w kierunku dna miednicy. Działa oczywiście grawitacja, więc te narządy cały czas napierają na te mięśnie i jeżeli nie będziemy tych mięśni wzmacniać, to prędzej czy później mięśnie się, mięśnie się um, roz-, poluzują, zrobią się słabsze i nie będą już utrzymywać tych narządów wewnętrznych, które zaczną napierać na y, nasze narządy rozrodcze, tak? Czyli czy pęcherz, czy, czy macicę, czy, czy po prostu tutaj okolice, które są poniżej mm, jamy brzucha. I co teraz? Jeżeli te, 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 te mięśnie są słabe, to może dojść do nietrzymania moczu, wypadającej macicy, doznania seksualne jak naj, najbardziej się yy, zmieniają, mogą być słabsze, możemy nic nie odczuwać. Więc jak najbardziej praca w obrębie mięśni głębokich jest bardzo, bardzo istotna. Ok, no to teraz przygotujcie się. Zaczynamy pracę. Pamiętamy o oddechu do krawędzi żeber, o tym, aby brzuch był lekko zasany, ale nie napięty, nie jest spięta okolica y, żołądka. Jedynie zasany jest dół brzucha poniżej pępka i czujecie, że pępek wycofuje się delikatnie w kierunku dolnych pleców, okolicy lędź, lędźwiowej kręgosłupa. Siedzicie sobie wygodnie i teraz pierwsze co, to skupiamy uwagę na kościach kulszowych. Kości kulszowe to są te dwie duże kości, które mamy w pośladkach. Zachęcam, aby każdy teraz dotknął się za te kości, poczuł, gdzie je ma, jak one są umieszczone, jakie są w dotyku, miał świadomość tych kości kulszowych. Skupiamy się na kościach kulszowych. To będzie pierwsza, pierwsza z trzech grup punktów, z którymi będziemy pracować, żeby zaaktywować mięśnie głębokie dna miednicy. I teraz co robimy? Siedząc na klocku, na kocyku, być może na piętach, chcemy do siebie zbliżać kości kulszowe. Co to znaczy zbliżać? To znaczy, że nasza wyobraźnia chce je do siebie dosunąć. Nasza budowa anatomiczna absolutnie na to nie pozwala, jest to niemożliwe, niewykonalne. Natomiast dzięki temu, że wyobrażamy sobie zbliżanie tych, tych dwóch kości do siebie, nasz mózg wysyła sygnał do mięśni głębokich, które się aktywują i delikatnie ściągają ku sobie. Tam powinno między tymi e, guzami kulszowymi pojawić się napięcie, ale uwaga, pośladki się nie napinają. Pośladki są rozluźnione. Zamykamy oczy, odkładamy ręce wygodnie na kolana, robimy wdech do krawędzi żeber i trzymamy zbliżone do siebie guzy kulszowe, pamiętając o rozluźnianiu pośladków. I wdech, i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech.
Następnie z kolejnym wdechem pozwolicie, aby powietrze powędrowało do brzucha i aby ta przestrzeń między guzami kulszowymi rozluźniła się, czyli jakby przestajecie na moment przyciągać do siebie kości. A z wydechem znowu aktywujemy dół brzucha i znowu wyobrażamy sobie, że kości kulszowe przysuwają się do siebie, pośladki są rozluźnione. Zróbcie sobie trzy głębokie wdechy i wydechy w ten sposób. Kiedy uda Wam się osiągnąć ten rodzaj pracy, to przejdziemy sobie do drugiej grupy punktów, które pomagają aktywować mięśnie głębokie. I taką grupą punktów jest tak naprawdę przód i tył w Waszej miednicy. To znaczy gdzieś okolice łona, spojenia łonowego i kości krzyżowej. Dotknijcie tych miejsc, uświadomcie sobie, gdzie one się znajdują. I teraz będziemy wyobrażać sobie, że kość miednicy z tyłu i kości miednicy z przodu chcą się do siebie przysunąć. I znowu szukamy w ciele takiej aktywności, która, która spowoduje, że poczujemy lekkie e, uniesienie narządów wewnętrznych, delikatne zassanie w środku, wydłużenie. Oczywiście zaczynamy oddychać do krawędzi żeber, brzuch zostaje nieruchomo wessany poniżej pępka, a z wdechem żebra będą się unosić, rozszerzać na boki, z wydechem będą opadać. Robimy trzy wdechy i wydechy głębokie, cały czas aktywując i zbliżając do siebie przód i tył miednicy. Kiedy wykonacie trzy oddechy i uda Wam się utrzymać to zwarcie, napięcie właśnie tutaj w środku miednicy, pamiętamy też o tym, żeby pośladki były rozluźnione, żeby okolice żołądka były rozluźnione. Kiedy już to się uda, przechodzimy do drugiego ćwiczenia oddechowego, w którym z wdechem teraz pozwalamy, aby powietrze unosiło nasz brzuch, rozluźniało mięśnie głębokie, czyli puszczamy zupełnie całe napięcie, które się generowało w środku miednicy. A z wydechem zaczynamy znowu zbliżać do siebie przód i tył miednicy, wydłużać, wydłużają się boki tułowia, powietrze wędruje do krawędzi żeber, brzuch się nie, nie unosi. Z wdechem znowu pozwalamy, aby się wszystko rozluźniło i z wydechem znowu aktywujemy mięśnie głębokie.
Po trzech oddechach w ten sposób przechodzimy sobie do trzeciej grupy punktów i to są kości biodrowe, a w zasadzie kolce biodrowe, tak? Czyli te dwie wystające tutaj kości, można się za nie złapać, dotknąć, uświadomić sobie, gdzie one są. I tutaj będziemy pracować w taki sam sposób jak, poprze-, jak w poprzednich dwóch grupach punktów, czyli będziemy chcieć zbliżać do siebie te kości. Co się teraz dzieje? Teraz powi-, powinniście wyczuć taką aktywację tak zwanego mięśnia poprzecznego brzucha. Jest to również mięsień głęboki, leży pod warstwą prostą, yy, pod warstwą mięśni prostych brzucha. I tu również chcemy takie u-, uzyskać takie uczucie takiego zwarcia, wessania. Wyobrażamy sobie, jak te kolce biodrowe się do siebie zbliżają, co również nie jest możliwe z punktu widzenia anatomii, bo kości są takie, jakie są i zbliżyć ich do siebie nie możemy. Natomiast przez wyobrażanie zbliżenia możemy zaktywować mięśnie głębokie. Czujemy wessanie w dole brzucha, pępek się wycofuje do krawy-, do dolnych pleców, ym, okolice żołądka są rozluźnione, pośladki są rozluźnione. I zaczynamy oddychać. Trzy głębokie wdechy i wydechy do krawędzi żeber. Pamiętając, aby cały czas przybliżać do siebie kolce biodrowe. Kiedy uda nam się wykonać w ten sposób trzy oddechy, przechodzimy do drugiego ćwiczenia oddechowego, czyli z wdechem pozwolimy, aby wszystkie mięśnie w okolicy dna miednicy brzucha rozluźniły się. Robimy wdech, brzuch unosi się do góry, klatka piersiowa też się może unieść. Z wydechem znowu aktywujemy nasze mięśnie głębokie dna miednicy, aktywujemy mięsień poprzeczny brzucha i przysuwamy do siebie dwie kość, kolce, dwa kolce biodrowe. I zaczynamy cały czas z wdechem rozluźniamy, z wydechem znowu przyciągamy. Wykonujemy w ten sposób trzy wdechy i wydechy. Wydłużacie wdech i wydech maksymalnie do czterech sześciu sekund, w zależności od tego, jak będziecie się czuć w oddechu. Oddech ma być spokojny, ma być swobodny, nie zmuszacie się do niego. Jeżeli czujecie, że oddech powinien być krótszy, że częstotliwość powinna być większa, jak najbardziej stosujecie tą większą częstotliwość, tak aby poczuć się swobodnie w pozycji. Barki też są rozluźnione podczas tej pracy. Klatka piersiowa nie napina się, szyja nie napina się, mięśnie twarzy są rozluźnione. Szukamy w tej pozycji zupełnego relaksu.
I pracujemy tylko wewnątrz miednicy, mięśniami głębokimi. Kiedy popracujecie punktami, wszystkimi trzema punktami osobno, teraz przyszedł czas na to, aby połączyć te wszystkie trzy grupy i spróbować zapracować nimi jednocześnie. Czyli aktywujemy mięśnie głębokie dna miednicy poprzez zbliżanie do siebie kości kulszowych, przodu i tyłu miednicy oraz kolców biodrowych. Robimy wdech do krawędzi żeber. Pośladki luz, ramiona luz, okolice żołądka luz, twarz rozluźniona. I wydech. Trzymamy wszystkie trzy grupy punktów w zbliżeniu ze sobą. I znowu próbujecie wytrwać trzy głębokie wdechy i wydechy z aktywowanymi wszystkimi trzema punktami wewnątrz miednicy. I po trzech oddechach przechodzimy do drugiej grupy ćwiczeń i zaczynamy oddychać już do brzucha. Wtedy wszystkie grupy punktów odsuwają się od siebie, rozluźniacie zupełnie mięśnie, a z wydechem znowu próbujecie zewrzeć i zbliżyć do siebie wszystkie trzy grupy punktów. I tak znowu trzy głębokie wdechy i oddechy. No i teraz yy, na pewno pojawią się, być może pojawią się pytania, yy, być może pojawi się uczucie yy, takiego dyskomfortu, być może zbyt mocno te mięśnie zostały napięte i coś tam się zwarło. Być może nie czujecie zupełnie nic, też tak może być. Praca z mięśniami głębokimi jest dosyć specyficzną pracą, wymaga cierpliwości i efekty nie pojawiają się od razu, tak? Te mięśnie potrzebują czasu, żeby, tak jakby, żebyśmy je poczu-, poczuli, tak, w sobie. Jeżeli te mięśnie są słabe, one naprawdę wymagają wzmocnienia i to nie jest tak, że za pierwszym razem już coś poczujemy. Ale jeżeli poczujemy, to bardzo dobrze. No i oczywiście y, fajnie by było, gdybyście starali się codziennie popracować z mięśniami głębokimi. Jest to możliwe w miejscu pracy, na toalecie, gdzie tylko po prostu macie na to ochotę. Taka praca może trwać naprawdę kilka minut, trwać właśnie te y, kilka sekund y, podczas wdechu i wydechu. I zbliżamy do siebie wszystkie grupy punktów, rozluźniamy, szukamy tego właśnie zwarcia. Pamiętamy cały czas o tym, że mięśnie głębokie to również zwieracz pochwy i odbytu, u mężczyzn się to nazywa dźwigacz Bo my mamy zwieracze pochwy, a mężczyźni mają dźwigacz jąder. I teraz ta praca jest, będzie bardzo podobna i dla kobiet, i dla mężczyzn, jeśli chodzi o takie uczucie wessania, wyciągnięcia tych narządów rozrodczych w kierunku klatki piersiowej. I musimy o tym pamiętać, że na przykład zwieracz pochwy, odbytu i dźwigacz jąder są mięśniami głębokimi, ale zewnętrznymi. I w naszej pracy nie chcemy napinać właśnie tych zwieraczy. Często właśnie rozluźnienie pośladków pomaga, aby rozluźnić również zwieracz pochwy, odbytu, czy właśnie nie, dźwigacz jąder. I tę pracę chcemy wykonywać tam głęboko w środku, nie na tych mięśniach głębokich zewnętrznych. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Tak jak mówię, gdybyście mieli pytania, jakieś się pojawią, jakieś odczucia, fajnie gdybyście przynieśli je ze sobą na następną praktykę, chętnie odpowiem. Myślę, że na pewno przećwiczymy sobie jeszcze raz tą pracę z mięśniami głębokimi. I myślę, że pod koniec kursu każda, każdy z Was już poczuje mięśnie głębokie, jak pracują. Uda się je chociaż raz fajnie zewrzeć, napiąć i też zapanować nad ich rozluźnianiem, bo to też jest ważne, żeby nie tylko je napinać, ale również rozluźnić mięśnie głębokie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na zajęciach.